Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Mateusza. Jezus powiedział do swoich uczniów: jak wam się zdaje, jeśli ktoś posiada sto owiec i zabłąka się jedna z nich, to czy nie zostawi dziewięćdziesięciu dziewięciu na górach i nie pójdzie szukać tej, która się błąka? A jeśli mu się uda ją znaleźć, zaprawdę powiadam wam, cieszy się nią bardziej niż dziewięćdziesięciu dziewięciu tymi, które się nie zabłąkały. Tak też nie jest wolą Ojca waszego, który jest w niebie, żeby zginęło nawet jedno z tych małych. Oto słowo Pańskie.
Jak próbuję czytać słowo, które jest dane w tym czasie, dziś czy wczoraj, to odkrywam to, że to słowo wzywa nas do tego, żebyśmy wyszli z takiej strefy swojego komfortu, to znaczy, żebyśmy nie, czek- nie, nie wołali przyjdź Panie Jezu w taki sposób bierny, zrzucając z siebie odpowiedzialność. Chrystus już raz przyszedł i powiedział, co to znaczy. Przyszedł przez wcielenie i to znaczy, że przychodzi jakby przez nas, przez nas chrześcijan. Kiedy więc wołamy przyjdź Panie Jezu, to to nie jest takie uciekanie wzrokiem gdzieś do przodu i szukanie w niebie tego przyjścia Pana, tylko On przychodzi przez nas. Tak jak we wczorajszej Ewangelii przychodzi przez tych czterech, którzy spuszczają paralityka. A dzisiaj przy, przychodzenie Pana Jezusa dokonuje się przez nas, którzy szukają tych, którzy gdzieś tam jakoś się zgubili. Przez szukanie tej jednej owcy, to znaczy, że, że nie możemy być tylko właśnie patrzeć na siebie jako to stado tych niezagubionych owiec, którzy z, z taką liturgiczną emfazą, wzruszając się, bo jest Adwent, wołają: przyjdź Panie Jezu. Tylko że, że Pan Jezus nas wzywa do tego, żebyśmy byli owcami, które wychodzą i szukają tej jednej. I podnoszą głos, żeby, żeby ten, który gdzieś jest w jakimś swoim zagubieniu, w jakimś swoim rozproszeniu, w jakimś swoim oddaleniu, w jakimś swoim niezgromadzeniu, żeby usłyszał dobry głos. O tym było dzisiaj pierwsze czytanie, które jest, myślę, to pierwsze czytanie jest piękną, taką poetycką, poetycko opowiada to, o czym mówi dzisiejsza Ewangelia.
Głos się odzywa, wołaj. Wstąp na wysoką górę, zwiastunko dobrej nowiny na Syjonie, podnieś mocno twój głos. Podnieś głos, nie bój się. To słowo Pana, na które czekamy, tak, które stało się ciałem, my już wiemy, że ono stało się ciałem. To nie jest słowo milczące. To jest słowo bardzo namacalne, to jest słowo, które jest blisko Ciebie. To jest słowo Królestwa, które jest w nas już. Ono jest bliskie i mamy bliskość tego słowa pokazać. To znaczy, że my, chrześcijanie, albo będziemy, yy, będziemy znakiem tego, że to Królestwo Boże już przyszło i to ostateczne przychodzenie Chrystusa już się dokonuje przez brak naszej obojętności, przez nasze miłosierdzie. Dzisiaj wspominamy świętego Mikołaja, który pokazuje nam, że wiara nie może, że wiara bez miłosierdzia jest wiarą milczącą. Natomiast wiara z miłosierdziem jest wiarą, która jest bardzo konkretna, jest bardzo namacalna. Mikołaj był nie tylko pasterzem, który głosił słowo, ale który to słowo przekładał, przekładał na to, żeby sakrament ołtarza przemienił się w sakrament brata. Jego słowo nie było właśnie obojętne, nie było tylko słowem, które komentuje nas, które nas opisuje, które jest jakąś taką zewnętrzną mądrością yy, skierowaną do naszego życia, tylko to słowo jest, namacalnie nas dotyka, że w tym słowie naprawdę możemy doświadczać, że bliskie jest Królestwo Boże, że ono jest namacalne, że ono przychodzi dziś tutaj. Ale to zależy od naszego, nasze, na, naszej aktywności, nas chrześcijan, od tego, żebyśmy wychodzili. Jeśli Kościół znaczy zwoływać i zgromadzić, to my jesteśmy tymi dziewięćdziesięcioma dziewięcioma owcami, które są powołane do tego, żeby iść i głosić głośno dobre słowo, dobrą nowinę, które przywołuje. Nie, nie słowo, które tylko poucza, gani, tylko które ma taką moc przyciągania, bo, bo taki był Chrystus. Jego przyjście pierwsze polegało na tym, że był słowem Ojca, które przyciągało, które otwierało najbardziej gdzieś tam zamkniętych i pochowanych w sobie, najbardziej oddalonych i rozproszonych. Nie przez pouczenie, ale przez słowo, które daje życie i, i to jest powołanie dzisiaj nas. Jeśli więc dziś świat woła: przyjdź Panie Jezu, to liczy na nas chrześcijan.